Uspokój swoje serce, ponieważ jest o wiele więcej, niż oczy mogą zobaczyć, a zmysły uchwycić. Jako anioł przychodzę, aby prowadzić cię przez tę tajemniczą drogę, która rozciąga się przed tobą. Wiem, że jest w tobie ukryta emocja, głębokie pragnienie odpowiedzi, a twoja dusza tęskni za czymś więcej, czymś, co rozjaśni twoje serce w pełni. Ale musisz wiedzieć jedno, przed każdym wielkim objawieniem kryje się tajemnica, która ukrywa się w szczegółach, w subtelnościach, które tylko czujna dusza jest w stanie dostrzec. Miłość, com sua historia, nie jest natychmiastowym przeznaczeniem, lecz podróżą odkryć, która zaprasza cię do zrozumienia, kim naprawdę jesteś. Para uczucie, woce zbliża, niosąc obietnicę namiętności e głębi, będzie wymagać od ciebie otwartego serca e uważnych oczu na sekrety tej drogi. Miłość, która puka do twoich drzwi, jest także zwierciadłem, odbijającym twoje pragnienia, wątpliwości i całą prawdę, którą nosisz w sobie. Zanim zakochasz się w tej osobie, czeka cię przygotowanie. Każde doświadczenie, które miałeś, każdy sen i każdy strach, każdy uśmiech i każda łza, wszystko to było świętym przygotowaniem, abyś w odpowiednim momencie mógł przyjąć to, co ma nadejść. Musisz dostrzec, że tajemnica tego spotkania splata się z tajemnicą, która mieszka w twojej własnej duszy. Odpowiedzi, których szukasz, nie przyjdą z zewnątrz, lecz pojawią się w tobie, jak światło zapalające się w środku ciemności. A wtedy twoje oczy zobaczą to, czego jeszcze nie dostrzegają, a twoje ręce dotkną tego, co niewidzialne, co w ciszy na ciebie czeka. Przyjmij tę chwilę oczekiwania, nie jak ktoś, kto się poddaje, ale jak ktoś, kto estrancho się, wiedząc, że odpowiedni czas to także czas doskonały. Magia tej miłości, na którą czekasz, jest ukryta w codziennych małych objawieniach, w dyskretnych znakach, które wszechświat już ci wysyła. Są wokół ciebie synchroniczności, chwile, w których czujesz, że wszystko jest kierowane, że każdy krok, każda decyzja ma ukryty sens. Jako anioł przy tobie, mówię, obserwuj i ufaj, bo to są części układanki, która pewnego dnia odsłoni pełny obraz. Wiem, że masz pragnienie poczuć, doświadczyć tego, co miłość ma do zaoferowania, ale uwierz, że chwila, która jest teraz, to boskie przygotowanie, abyś, kiedy napotkasz tę osobę, był gotowy, por rozpoznać istotę jej duszy. Miłość, którą szukasz, jest głęboka, intensywna, ale wymaga dojrzałości i oczu, które widzą dalej niż powierzchnia. Pozwól, aby twoje serce się rozwinęło, aby twoje wątpliwości znalazły oparcie, a twoja niecierpliwość zamieniła się w zaufanie. Tajemnica, którą teraz obejmujesz, jest tą samą, która przygotowuje twoje uczucia, jak ziemia przygotowuje się na nasienie, które w nią zostanie zasiane. Także ty jesteś żyznym polem w transformacji, czekającym na subtelny dotyk, który obudzi prawdziwą miłość. W momentach samotności, kiedy zastanawiasz się, czy ta miłość naprawdę nadejdzie, pamiętaj, że oczekiwanie jest procesem świętym, gdzie serce uczy się słyszeć głos duszy i rozumieć głębię tego, co jest prawdziwe. Ta miłość jest drogą, ale najpierw musisz być pełny w sobie, świadomy wartości i mocy, którą nosisz. Nie spiesz się, aby odkryć wszystko naraz. Każda tajemnica ma swój czas, a twoje serce będzie wiedziało, kiedy nadejdzie moment, aby zobaczyć i poczuć to, co teraz wydaje się odległe. Pasja, która cię czeka, jest jak ognisko, które oświetla i ogrzewa, ale nie pali, to spokojny płomień, który przychodzi, por zamieszkać w twoim jestestwie. Kiedy nadejdzie czas, miłość, którą odnajdziesz, będzie tą, która odzwierciedla, kim naprawdę jesteś. Poddaj się procesowi odkrywania, ufaj swojej drodze i pozwól, aby tajemnica odsłaniała się warstwami, bo to zaproszenie do pełni miłości. Każdy krok, każde uczucie przygotowuje się na to spotkanie, a kiedy nadejdzie des momento, będziesz gotowy, aby w drugim ujrzeć odbicie swojego własnego ducha. Czujesz intensywność tego, co ma nadejść, jak bryza zapowiadająca burzę, ale także ciszę po niej. Ta miłość, która zmierza w twoją stronę, nie jest przypadkiem, lecz odpowiedzią na pragnienia twojego serca e puls twoich najskrytszych marzeń. Zbliża się cicho, wypełniając powietrze wokół ciebie, otaczając cię, nawet jeśli tego nie zauważasz. Jednocześnie wzywa cię do oczekiwania, do głębszego zanurzenia się w swojej istocie, zanim wszystko się odsłoni. Istnieje powód, dla którego ta podróż rozwija się stopniowo, e zapraszam cię do przyjęcia każdej chwili tej nadziei, ponieważ para w niej twoja dusza dostrają się do istoty tego, co nadejdzie. Każdy dzień przynosi nową lekcję, uważniejsze spojrzenie, poczucie, że to, czego szukasz, jest coraz bliżej, ale wciąż wymaga delikatnego przygotowania. Para tak, jakby każda komórka była kształtowana, aby przyjąć coś tak wielkiego, tak potężnego, że nic nie będzie już takie samo. Podobnie jak gwiazdy, które lśnią w bezksiężycową noc, znaki tej miłości już cię otaczają. Czujesz lekkość każdego kroku, radość, która pojawia się niewytłumaczalnie w twoim sercu, jakby zaczęła grać niesłyszalna melodia, przeznaczona tylko dla ciebie. Ta muzyka wibrująca w twoim wnętrzu to wezwanie, zapis tego, że wszechświat jest w harmonii z twoim celem i że wszystko zmierza w twoim kierunku. W miarę jak postępujesz, zaczynasz rozumieć, że miłość to przede wszystkim wewnętrzna alchemia, przemiana zachodząca w każdej myśli, każdym oddechu. To jak gliniane naczynie, które jest starannie formowane, aby przygotować się na cenny nektar, który nadejdzie.
Ten proces jest święty, ponieważ tylko w czasie tajemnicy prawda zostaje odkryta, tylko w rytmie cierpliwości kwitnie magia. Pozwól, aby każde doświadczenie, które teraz przeżywasz, było przygotowaniem, subtelną próbą do miłości, której pragniesz. Pomyśl, że każde spotkanie, każdy uśmiech, każde spojrzenie rzucone w stronę nieznajomego jest treningiem do intensywności, która na ciebie czeka. Z każdym krokiem twoja dusza nabiera sił, twoja intuicja się zaostrza, a twoje oczy uczą się dostrzegać głębie w szczegółach, które wcześniej mogły umknąć. Droga do tej miłości pozwala ci również dostrzec wartość twojego własnego towarzystwa. Zauważasz, że im bardziej zanurzasz się w sobie, tym bardziej uczysz się kochać siebie, doceniać swoje osiągnięcia i nawet akceptować swoje słabości. To jeden z największych sekretów. Dopiero gdy poznasz pełnię swojego istnienia, będziesz gotowy, aby przyjąć duszę, za którą tak tęskni twoje serce. W tajemnicy oczekiwania tkwi niezwykłe piękno, coś, co może zrozumieć tylko ten, kto pozwala się ogarnąć płynącemu czasowi i mądrości ciszy. Ta miłość, która jest ci przeznaczona, nie jest tylko spotkaniem ciał czy słów. To duchowe więzi, splot energii wykraczający poza ludzkie pojmowanie. Ale zanim to się stanie, musisz zrozumieć, że twoja dusza już teraz ma wszystko, czego potrzebuje, aby być szczęśliwą. I tak, krocząc, dostrzegasz, że każdy wybór, każda decyzja, każdy nowy krok to znak, że zbliżasz się do tego magicznego spotkania. Twoja dusza drży, twoja intuicja prowadzi twoje kroki, a wszechświat się uśmiecha, wiedząc, że jesteś coraz bardziej gotowy, aby przyjąć to, co prawdziwe. W tajemnicy tkwi subtelny cel, jak niewidzialna nić łącząca wszystko wokół ciebie. Idąc, słuchaj cichych głosów swojego serca, które mówią, że wszystko już się toczy, że każda chwila zbliża cię do chwili ponownego spotkania z duszą, którą przeznaczenie ci przygotowało. Nie ma potrzeby się spieszyć, bo czas działa na twoją korzyść, kreśląc doskonałą ścieżkę pełną subtelności i uroku, które cię otaczają. Czujesz moc swojego serca, które pulsuje z tą samą siłą co gwiazdy, emanując energią, która przyciąga, uwodzi i przygotowuje ziemię pod coś, co będzie wyjątkowe. Nadchodząca namiętność jest jak ziarno, które po wykiełkowaniu staje się majestatycznym drzewem, a ty będziesz jego ogrodnikiem, pielęgnującym i odżywiającym każdy szczegół, aby wszystko zakwitło w odpowiednim czasie. Pozwól sobie wyobrażać, ale również pozwól się zaskoczyć, ponieważ miłość to tajemnica, która pozwala nam odkryć na nowo naszą istotę, nasze marzenia, a nawet nasze największe obawy.
Zrozum, że osoba, która się pojawia, będzie pod wieloma względami odzwierciedleniem twoich własnych przemian i twoich własnych pragnień. Więc nie lękaj się tego, czego jeszcze nie znasz, ale poddaj się procesowi przemiany, otwarcia serca, stworzenia przestrzeni dla nowego. W tej miłości, której oczekujesz, tkwi wielkość, energia tak intensywna, że może być odczuwana w pełni tylko wtedy, gdy wcześniej odnajdziesz spokój w tajemnicy, która teraz cię otacza. Każdy szczegół tej drogi jest niezbędnym elementem, a im bardziej łączysz się ze swoim własnym istnieniem, tym lepiej rozumiesz, że to, czego szukasz, zawsze było na drodze do ciebie. I tak, pewnego dnia, patrząc w oczy tej osoby, zrozumiesz, że wszystko było tego warte, że każdy krok, każdy wybór był częścią większego planu. Ta miłość będzie spotkaniem dusz, które przekracza zwykłe zrozumienie, będzie zjednoczeniem celów, wartości i marzeń, które splatają się jak korzenie starożytnego drzewa. Ale zanim to się stanie, musisz zadbać o ziemię, w którą zasiejesz to ziarno. W głębi twojej istoty kryje się tajemnica, prawda, której jeszcze nie odkryłaś, ale która pulsuje, żywa, czekając na idealny moment, aby się ujawnić. Tajemnica, którą nosisz w swoim sercu, jest kluczem, który pozwala ci wybrać to, czego naprawdę pragniesz u drugiego człowieka. Im głębiej zagłębiasz się w siebie, tym bardziej dostrzegasz, że w każdej chwili czeka na ciebie piękno ciszy, ukryty sens, który ujawnia, że nie wszystko musi być zrozumiane od razu. Miłość, której tak bardzo pragniesz, nie będzie tylko związkiem, będzie ekspansją, przebudzeniem wszystkiego, co od zawsze w tobie istnieje, ale co jeszcze nie zostało w pełni ujawnione. To spotkanie przynosi ze sobą przemianę, która nie ogranicza się do serca, ale obejmuje całą twoją duszę, odnawiając twoją wizję i dotykając nawet twoich najgłębszych marzeń. Jednak aby ten cud się wydarzył, musisz być gotowy, aby zmierzyć się z nieznanym, aby objęć zagadkę, która na ciebie czeka. W dniach, gdy czujesz się tak, pamiętaj, że otacza cię potężna siła, która przygotowuje cię na coś większego. Czujesz, w głębi duszy, że każdy moment oczekiwania jest jak strojenie melodii, która zaraz zostanie zagrana. To harmonia, która przygotowuje cię na doskonały dźwięk, który rozbrzmi w twoim sercu, gdy nadejdzie czas spotkania. Ta miłość nie będzie prostą historią, to będzie epopeja, opowieść, która przekracza czas i przestrzeń. Będzie jak płomień, który oświetla i ogrzewa, ale także uczy, przemieniając cię z każdym dniem, każdym dotykiem, każdym spojrzeniem. Przede wszystkim wymagać będzie odwagi, ponieważ prawdziwa miłość nie przychodzi, zanim nie ujawnimy wielkości i kruchości tego, kim jesteśmy. Słyszysz wołanie, które wibruje w ciszy, zaproszenie do tego, aby nadal ufać, pozwalając wszechświatowi cię prowadzić, jak niewidzialna latarnia, która kieruje cię nawet w najciemniejsze noce.
Prowadzi cię siła, która zna każdy szczegół twojej duszy, która wie dokładnie, czego potrzebujesz, nawet gdy sama nie znajdujesz odpowiedzi. Na tej drodze pojawią się chwile zwątpienia, momenty, w których rzeczywistość wydaje się igrać z twoimi uczuciami, wyzwalając cię, aby utrzymać otwarte serce. Te momenty nie są przeszkodami, ale schodami, które cię unoszą, przygotowując na pełnię, która na ciebie czeka. Ufaj, bo każdy krok, każde wyzwanie jest jak szlifowanie, które czyni cię zdolną do przyjęcia miłości, o której zawsze marzyłaś. Uświadamiamy sobie wtedy, że miłość, której szukamy, to coś więcej niż spotkanie dwojga ludzi. To taniec dwóch dusz, symfonia powstająca z fuzji tego, kim jesteś i tego, co reprezentuje druga osoba. Harmonia, na którą czekasz, jest głęboka i może ją dostrzec tylko ten, kto nauczył się czekać, kto nauczył się słuchać melodii własnego serca. Czasem los cię wystawia na próbę, stawiając cię przed wyborami, ścieżkami, które zdają się krzyżować, a w innych chwilach oddalać. Wszystko to jest częścią większego planu, w którym uczysz się ufać mądrości, która porusza niewidzialne nici twojego życia. W boskim czasie nie ma pośpiechu, płynie jak woda rzeki, spokojnie, prowadząc cię do tego, co należy do ciebie. Kiedy wreszcie spojrzysz w oczy tej osoby, twoje serce będzie wiedziało, że to jest ten moment. Ale zanim to się stanie, musisz być w stanie rozpoznać prawdę, która istnieje w tobie, ponieważ to właśnie ta prawda będzie odzwierciedlona w drugiej osobie. To nie będzie miłość, która cię ograniczy, lecz taka, która cię uwolni, pozwalając ci odkrywać aspekty siebie, których nigdy wcześniej nie odkryłaś. Każdy gest, każdy uśmiech, każde spotkanie, które ma teraz miejsce, jest częścią tego cichego i subtelnego przygotowania. To jak kwiat, który powoli się otwiera, czekając, aż słońce dotknie go w pełni, ujawniając całą jego piękno światu. Miłość, na którą czekasz, jest jak słońce, światło, które sprawi, że rozkwitniesz i odkryjesz istotę bycia prawdziwie kochanym. W twojej podróży zaczyna pojawiać się lekkość, zaufanie, które kiełkuje jak silny korzeń, łącząc cię z czymś większym, czymś, co przypomina ci, że nie jesteś sama. Ta miłość będzie jak podróż do domu, spotkanie, w którym twoje jestestwo poczuje się kompletne, przyjęte, bezpieczne. I wszystko to zostanie ujawnione, gdy wreszcie będziemy gotowi, aby zobaczyć tajemnicę za zasłoną. Dlatego pozwól, aby czas wykonywał swoją pracę, aby tajemnica cię otaczała, a każdy moment był krokiem w stronę tego spotkania. Każdego dnia coś się dopasowuje, jak tryby zegara odmierzające doskonały czas. Twoim zadaniem jest po prostu ufać i pozwolić życiu cię prowadzić, bo zmierzasz do czegoś wielkiego. Gdy staniemy przed tą miłością, uświadomimy sobie, że cała droga była tego warta, że każda chwila była niezbędną nauką, stopniem do tego, co miało być najgłębszym ze spotkań. Ta miłość, która na ciebie czeka, nie jest pustą obietnicą, ale rzeczywistością, która już w twoim kierunku się formuje, tkając się subtelnie i bosko. W nieznanym kryje się coś czarującego, jak rzadki zapach unoszący się w powietrzu, pobudzający wszystkie twoje zmysły. Ta nadchodząca miłość niesie ze sobą energię, która nie może być powstrzymana ani wyjaśniona. Czujesz, że coś jest w ruchu, siła, która cię otacza, która obejmuje cię w chwilach nieoczekiwanej radości, a w innych momentach w czystej refleksji. Każdy twój krok jest prowadzony przez tę tajemniczą obecność, która zaprasza cię do dalszego eksplorowania głębi, jakie niesie miłość. W tej chwili twoje serce jest jak świątynia, strzegąca sekretów, których jeszcze nie odważyłaś się ujawnić nawet sobie samej. Ta świątynia musi być gotowa, aby przyjąć coś wspaniałego, a to przygotowanie wymaga, abyś poznała siebie jak nigdy dotąd, aby odkryła części siebie, które dotąd były ukryte. To spotkanie z samą sobą jest preludium do miłości, która na ciebie czeka, bo dopiero poznając siebie w całości, będziesz mogła otworzyć przestrzeń, aby ktoś cię naprawdę poznał. To tak, jakby wszystko, co dotąd przeżyłaś, było inicjacją, przygotowaniem do momentu, w którym wreszcie będziesz mogła przyjąć tę osobę do swojego życia. Każde wspomnienie, każda tęsknota, każdy sen, pielęgnowany w ciszy, był częścią tej zagadki, która prowadzi cię do miłości. I to w przerwie między snem a rzeczywistością tajemnica spotkania nabiera życia, jak historia napisana niewidzialnymi literami, które tylko twoje serce potrafi odczytać. Ta osoba, którą przeznaczenie dla ciebie przygotowuje, będzie w pewnym sensie kontynuacją twojej własnej duszy, odbiciem tego, co już w tobie istnieje, ale co rozwija się, gdy znajdzie echo w drugiej osobie. Będziesz w stanie dostrzec to odbicie w drobnych gestach, w spojrzeniach, które wymienicie, w ciszy, którą wspólnie będziecie dzielić. I w sposób subtelny wszystko się objawi, jak objawienie, które zawsze tam było, ale dopiero teraz masz oczy, by je zobaczyć. Nie daj się zwieść. Ta miłość nie będzie łatwą odpowiedzią, prostą drogą. Przyjdzie, by zakwestionować twoje własne przekonania o sobie samej, by zamienić pewniki w pytania i jednocześnie ukoić twoje największe niepokoje. Będzie jak kompas na twojej drodze, wskazując ci właściwy kierunek, ale wymagając, abyś zaufała, poddała się sile tego, czego jeszcze nie rozumiesz. Podczas tej podróży dostrzegamy, że jest w tobie coś, co rośnie, jak płomień, który się nasila, oświetlając to, co wcześniej było mroczne. To światło, które emanuje z ciebie, będzie latarnią, która poprowadzi tę osobę do twojego serca.
Bo gdy jaśniejesz, przyciągasz do siebie wszystko, co współbrzmi z twoją istotą, a ta miłość jest odpowiedzią na tu. Pozwól, aby tajemnica nadal otaczała twoje dni, aby niepewność stała się twoją przyjaciółką, a cisza odpowiedzią na pytania, które jeszcze nie znalazły słów. To, co dzisiaj wydaje się zagadką, jutro stanie się objawieniem, a każdy krok przybliży cię do głębszego zrozumienia, czym jest pełne, bezwarunkowe kochanie całym sercem. Miłość, która na ciebie czeka, nie jest zwykłym spotkaniem. To przebudzenie, odnowa tego, kim jesteś i tego, w co wierzysz. Będzie jak most, który połączy cię z twoim najgłębszym celem, z misją twojej duszy, bo każda wielka miłość niesie w sobie siłę duchowego odkrycia. Będziesz trzymać za rękę kogoś, kto nie jest tylko towarzyszem, lecz boskim ogniwem, które popchnie cię do stania się najlepszą wersją samej siebie. W miarę jak zbliżasz się do tego momentu, odczuwasz nieznany spokój, jakby coś w tobie już wiedziało, że spotkanie jest blisko. Ten spokój jest znakiem, że jesteś gotowa, że twoje serce jest zsynchronizowane z tym, co ma nadejść. To zapowiedź tego, że to, co teraz nadchodzi, jest prawdziwe, intensywne, wszystkim, o czym marzyłaś. Gdy serce odnajduje pokój, otwiera się na to, co wieczne. Dlatego pozwól, aby miłość cię prowadziła, aby pokazała ci świat nowymi oczami, abyś poczuła życie z większą intensywnością, jak ktoś, kto ogląda spektakl bez końca. Miłość, która się zbliża, przynosi piękno małych rzeczy, codziennych odkryć, szczegółów dostrzegalnych tylko przez tych, którzy kochają. Będzie spełnieniem twoich marzeń, a także przebudzeniem nowych pragnień. Przygotuj się na nieoczekiwane, na to, co przekracza granice znanej ci rzeczywistości. Ta miłość pokaże ci, że masz w sobie więcej życia, niż mogłaś sobie wyobrazić, że tajemnica spotkania to zaledwie początek wielkiej opowieści. Czujesz równocześnie pilność i spokój, jak ktoś, kto wie, że to, co prawdziwe, zawsze znajdzie drogę do nas. Tymczasem pozwól, aby miłość zaczęła żyć w tobie, jak obietnica, która ziści się krok po kroku, jak ziarno, które wykiełkuje i pewnego dnia stanie się czymś większym niż jakiekolwiek oczekiwanie. A pod koniec każdego dnia pamiętaj, że ta ścieżka jest sama w sobie przeznaczeniem, że każdy krok, który robisz, jest już częścią miłości, która na ciebie czeka. Idź pewnie, bo ta miłość jest obietnicą zapisaną w gwiazdach, niewidzialnym węzłem, który połączył twoją duszę z jego długo przed tym, jak to spotkanie miało miejsce. W odpowiednim momencie zobaczysz, że to, czego zawsze szukałaś, było już w tobie, a druga osoba jest jedynie lustrem, które odbija nieskończoność twojej własnej istoty. Dziękuję za otwarcie swojego serca na tę wiadomość. Niech każde słowo za w twojej duszy, przypominając ci o wielkości miłości, którą wszechświat dla ciebie zachował. Jeśli ta wiadomość poruszyła twojego ducha, proszę, potwierdź odbiór, mówiąc, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Abyśmy mogli kontynuować tę podróż razem, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób będziesz na bieżąco z kolejnymi wiadomościami od aniołów, które przyniosą więcej odpowiedzi, więcej pocieszenia i więcej mądrości do Twoich dni. Bądź gotowa, bo jeszcze wiele czeka na ujawnienie.